Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Ostatni temat był o nigeryjskim przekręcie i pisaliście troszkę komentarzy, a dokładnie 98 na różne tematy, w tym podając swoje propozycje do tego, żebym coś poruszył w PrO.orozmawiajmy. Wybrałem temat taki, jak widnieje w tytule, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym poruszyć dwa wasze komentarze, które zostały napisane. Także pierwszym komentarzem jest komentarz Hydry Hydrowskiej. Czy cieszysz się z tego, że jakaś część twoich widzów ma poniżej 14 roku życia? Na kanale Z dupy Warga wypowiada się tak, jakby się nie cieszył. Czy ty też się nie cieszysz? Powiem wam tak, większość osób, które jakby oglądają YouTube, czyli średnia wieku widzów i odbiorców, bo tak to się dokładnie nazywa, na YouTubie jest właśnie między 14 a 17 rokiem życia. Fakt, że jakaś część tych osób jest też niższa, wiadomo, na kanale Minecraftowym powiedzmy ta średnia wieku będzie o wiele, wiele niższa, niżeli na kanale, który prowadzi jakiś vloger i nagrywa jakiś dzień ze swojego życia, bo niektóre osoby również coś takiego robią. Jedni wolą oglądać gry i są to właśnie widzowie, którzy są młodsi, inni wolą oglądać na przykład takie PrO.orozmawiajmy, co nie znaczy, że ci młodsi widzowie również tego nie lubią oglądać. Także tutaj zdanie jest podzielone, ja nic do tych osób nie mam, fajnie, że są, bo to są odbiorcy, każdy odbiorca jest taki sam i jest traktowany na równi, obojętnie czy ma 12, 9 czy 30 lat. Wiadomo, że tylko opinia tej osoby może się różnić, w komentarzu każdy może się inaczej udzielać. No i powiem wam, że czasem aktywniejszymi widzami są ci młodsi widzowie, aniżeli ci starsi. Bob Czołgista. Ja słyszałem też o takim przekręcie, gdzie dzwonią z Nigerii czy sąsiednich krajów tak o pierwszej w nocy i puszczają dźwięk braku sygnału. Więc ty odruchowo odkładasz telefon, bo myślisz, że zostało przerwane, a o pierwszej w nocy trzeźwo nie myślisz, a pieniądze trafiają do Nigerii. To, co napisałeś, trochę mi się nie zgadza pod kontekstem tego, że pieniądze uciekają ci do Nigerii. Po pierwsze, że co, że pieniądze uciekają z konta, nie wiem, na przykład komórki czy ze stacjonarnego.
Zawsze jest tak, że jeżeli ktoś do ciebie dzwoni i jeżeli miałoby to być na twój koszt połączenia, to dostajesz informację o tym, zanim oczywiście postanowisz się zgodzić na coś takiego, że koszta, które będą poniesione, będą poniesione przez ciebie, ponieważ ty jesteś osobą, która odbiera telefon i to leci na twój koszt. Tam jest jakiś dialog, dokładnie nie pamiętam, jak to tam leci, ale jesteś informowany o tym, że pieniądze zostaną pobrane z twojego konta, a nie z konta osoby, która dzwoni do ciebie. Także to się trochę nie zgadza. Po drugie, dźwięk samego sygnału ok, może być puszczany, ale nie rozumiem tego, jak tutaj miałyby nadal pieniądze uciekać do Nigerii, bo no przecież ani z żadnego konta bankowego to nie zostanie wyciągnięte, to do operatora lecą pieniądze, a nie do osoby, która dzwoni. Także to, co napisałeś, nie do końca ma sens i ja bym powiedział, że to bardziej jest jakaś bajka, aniżeli prawda. Także takie jest moje zdanie. Dobra, ale przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli Miał Mron napisał: Wypowiedz się na temat dziewczyny, która nazwała Tuska zdrajcą. Ja uważam, że to było chamskie. Niewychowana dziewczyna, że nie ma żadnych podstaw, żeby premiera tak nazwać. Gdyby Tusk chciał coś z tym zrobić, to licealistka miałaby lekkie kłopoty. Co o tym myślisz? Dobra, zajmijmy się tym tematem, o co tutaj w ogóle chodzi. Zapewne słyszeliście o tym, jak pewna licealistka nazwała premiera Donalda Tuska zdrajcą i nie przyjęła od niego kwiatów, co oczywiście wywołało wielki skandal w mediach i nie tylko, w świecie polityki i wszystkiego, co się dzieje dookoła. No moi drodzy, muszę przyznać, zanim przejdziemy jeszcze tak główniej do tego obgadania tego, to moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że to działo się w Gorzowie Wielkopolskim. To było tak, że przejazdem właśnie Donald Tusk gdzieś tam wchodził na jakieś spotkanie, no i była licealistka, która spytała się Donalda Tuska, dlaczego uważa się za patriotę, skoro jest zdrajcą narodowym. Z tego tak chyba było, jeżeli nie przekręciłem słów. Na co on odparł, że ma bardzo fajne poczucie humoru i wszedł do sali. No i oczywiście w późniejszym etapie, jak już wyszedł z sali, chciał tej licealistce przekazać kwiaty. Nie wiem w jakim celu, ale po prostu jej akurat chciał przekazać kwiaty. Ona oczywiście odmówiła, co wywołało wielki szum, wow, ej, ktoś zhejtował Donalda Tuska.
Napisałeś, że jest niewychowana, a ja myślę inaczej. Ja myślę, że ma własne zdanie, ma własne poglądy, widzi, co się dzieje w Polsce i uważa, że nasz kraj zmierza w złym kierunku i osoba, która jest premierem, nie powinna nim być. To są jej poglądy. Za poglądy raczej nie powinno się być dyskryminowanym w świecie, który ma wolność wyboru, ma wolność słowa i można głosić, co się chce. Nie ma tutaj, moi drodzy, czegoś takiego, że powie się, ty masz głosować na tą osobę, bo jak nie, to znajdziemy cię i będziesz miał przejebane. Tego czegoś u nas w kraju nie ma. Tutaj jest, moi drodzy, wolność słowa i można powiedzieć, co się chce tak naprawdę. Obojętnie, czy to jest premier, prezydent, czy jest to osoba, która pracuje w sklepie spożywczym, bo tak naprawdę w naszym kraju każdy ma taką samą rangę i nikt nie jest wyższy nad innym człowiekiem. Fakt oczywiście, że tutaj zarobki się różnią, no i politycy oczywiście naszego pięknego kraju wyciągają z niego jak największe pieniądze i na przykład pan Wałęsa twierdził, iż przy jego zarobkach, czyli średnio 40 tysięcy złotych miesięcznie, bo on tam dostaje, wiecie, emerytury i tak dalej, i tak dalej, i średnio dostaje 40 tysięcy, z tego co się nie mylę. I on twierdził, że on zarabia mało, jemu nie starcza i on chce podwyższenia i on nie ma za co się utrzymać. A wyobraźcie sobie osoby, które zarabiają 2000 złotych, czy tam 3000 złotych, to już jest i tak wysoko brutto. No i moi drodzy, co takie osoby mają zrobić? No właśnie, a pan Wałęsa ma 40 tysięcy i on się przejmuje, że on nie ma pieniędzy i w ogóle. Gdyby dostał, myślę, taką pensję jak nie jeden z normalnych osób, który musi utrzymać jeszcze rodzinę dodatkowo, no to myślę, żeby sobie nie poradził. Ale dobra, wróćmy do tematu, wróćmy do poglądów licealistki. Donald Tusk komentował to tak, że ona... Zresztą ja wam zapuszczę wideo, może nawet teraz, w momencie tak, jak ona nie przyjęła tych kwiatów.
Nie próbowałem.
Ale kwiatów nie przyjęła.
Nie od każdego mężczyzny kobiety kwiaty przyjmują.
No cóż, żarty pana premiera oczywiście również się trzymają. No nie każda kobieta przecież musi przyjąć kwiat od mężczyzny. O, ho, ho, ho. Normalnie bardzo śmieszne, panie Tusku. Ale dobra, Myślę, że media tutaj wywołały zbyt duży szum wokół tej całej sytuacji. To jest, mówię, kwestia poglądów. Jeżeli ona na przykład jest za partią, która w ogóle nie przychyla się do ani jednej rzeczy z PO, to myślę, że nie ma co tutaj jakby debatować nad tym, czy zrobiła to dobrze, czy nie. Jej poglądy to jej poglądy. No jakby jej chłopak dał kwiaty i ona by nie przyjęła, no to jej rodzice nie zrobiliby wielkiej afery na cały świat. Co tutaj jeszcze napisałeś? Nie miała żadnych podstaw, żeby nazwać premiera zdrajcą narodowym. No, tutaj masz rację, aczkolwiek to mogło oczywiście być w cudzysłowie takim zawarte, że jest zdrajcą narodowym. Może po prostu nie podoba jej się to, co robi Donald Tusk. Wiecie, ja polityką totalnie się nie interesuję, bo dla mnie polityka jest totalną nudą. Fakt, że są tam duże pieniądze, ale nic interesującego. Może niektóre pani poseł są fajne, ale tak poza tym to nic tam mnie nie interesuje. Okej, czy coś jeszcze tutaj zawarłeś? Mówiłeś, że to było chamskie, ja mówię, kwestia poglądów i tyle. Dobra, także moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam powiem, że wcale nie nagrywałem tego PrO.orozmawiajmy bez spodni, ani trochę, <laughs> ani trochę. Także ja wam dziękuję, zapraszam was do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook.com/DeeJayPallaside and thumbs up. Możecie odwiedzić linki pozostałe, które są w opisie oraz zarejestrować się z reflinka, jak najbardziej polecam. Także ja wam dziękuję, podawajcie propozycje tematów, które chcielibyście zobaczyć w PrO.orozmawiajmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Komentował DeeJay, trzymajcie się, pa pa.